Cześć, z tej strony Paweł. Stream dzisiejszy jest zaczątkiem nowej serii, której celem jest wprowadzenie w świat Haskella. Też tego języka zaczynam się uczyć właśnie, właśnie poprzez ta seria. Także powoli celem jest dojście do jakiejś w miarę sensownej aplikacji tworzonej systematycznie przez czas trwania serii. Seria będzie trwała planowo dwa trzy miesiące. Na dzisiaj zaplanowane jest wprowadzenie do samego języka, do, do środowiska, bardziej pod kątem teoretycznym i od przyszłego tygodnia przejdę do składni języka, dalej idąc w kierunku faktycznego projektu, którego jeszcze nie wybrałem, co zrobię przez kolejny tydzień, dwa. Także sam język Haskell powstał w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, także jest już dość wiekowy. Aktualna wersja stabilna Haskell dwa tysiące dziesięć też, też najświeższa nie jest, a czy społeczność rozwijająca biblioteki i paczki Haskellowe jest bardzo aktywna, bardzo żywa, także sam język ciągle żyje. Haskell jest językiem funk-, funkcyjnym, funkcjo-, funkcyjnym. Jest czysto funkcyjny, także nie miesza wielu paradygmatów jak, jak większość współczesnych znanych, a skupia się stricte na tym jednym, na tym jednym paradygmacie. Kompilowany Haskell jest poprzez G H C, Glasgow Haskell Compiler. Szybkościowo jest to porównywalne do G C C, do C plus plus. Jest tak mniej więcej jedna trzecia wolniej, jeden przecinek trzy raza wolniejsze od C. Czyli dalej ta szybkość jest całkiem przyzwoita. Co o samym Haskellu powiedzieć można? Najważniejsze feature'y tegoż języka to w pierwszej kolejności właśnie czysta funkcyjność. Nie ma zbyt wielu takich języków, zwłaszcza języków w miarę popularnych, które byłyby czysto funkcyjne. Haskell się charakteryzuje właśnie tym. Każda funkcja jest właśnie czysta, jest matematycznie wyrażeniem, a nie instrukcją, co też się, się przekłada na niemutowalność, na stricte operowanie na danych, Bez, bez, bez mutowania ich, bez sięgania po, po stany, bez trzymania stanów. Sam język jest deklaratywny i typowany statycznie, czyli też nie musimy jawnie informować kompilatora o typach, którymi się chcemy posługiwać, a, a nasz kompilator jest w stanie sobie to sam, sam już, już na etapie kompilacji zweryfikować i też w przypadku niezgodności poinformować nas, że coś, coś się tam nie zgadza. Haskell ma bardzo dobre wsparcie pod kątem programowania współbieżnego. Jest to lekkie i ma bardzo wydajny garbage collector właśnie pod, pod taką paralelność. Argumenty funkcji nie są ewaluowane, czyli, czyli właśnie jest to, jest to funkcja, a nie jakiś znany już na etapie kompilacji obiekt. Dopiero w momencie wywołania pracujemy nad tymi danymi, które w, które w danym wywołaniu są nam potrzebne. Co też właśnie wpływa, wpływa bardzo dobrze na wydajność, bo nie, nie wrzucamy w, w pamięć wszystkiego, co, co mamy w programie, tylko to, co jest nam akurat potrzebne. No i jak, jak wspomniałem, społeczność Haskella jest bardzo żywa, co też może dość mocno pomóc właśnie w, w, w pracy z językiem, w wejściu w taką zabawę z Haskellem właśnie. Ok, jak, jak z takim Haskellem pracę zacząć? Co jest tutaj ważne, to kompilator oczywiście G H C. Haskell operuje też na takich narzędziach jak Cabal, czyli narzędzie do budowania i tworzenia paczek haskellowych. Stworzone w, w roku dwa tysiące piątym w celu właśnie uproszczenia całego procesu budowania projektów modułów haskellowych. Głównym problemem jego jest tak zwany Cabal Hell Problem. To jest, to jest łamanie zależności spowodowane poprzez, poprzez konflikty wersji, czyli jeśli jedna zależność wymaga innej w wersji X, a kolejna w wersji Y, to Hell Problem spowoduje, że nasz build nie będzie w stanie sobie z tym poradzić. To jest, każdą wersję będzie chciał budować sobie osobno, co, co, no, co doprowadzi do, do błędów.
Innym narzędziem, które z Cabala w wersji uproszczonej korzysta, jest Stack. Stack jest nowszy. Stack jest wydany w roku dwa tysiące piętnastym i jeszcze bardziej upraszcza procesy budowania. Na, na potrzeby tegoż projektu, tej serii planuję używać właśnie Stacka. Cabal od, od roku dwa tysiące piątego się też nieco rozwinął. Wersja aktualnie stabilna jest bodajże wydana w dwa tysiące dziewiętnastym i jeśli się nie mylę, już Hell Problem jest tam poprawiony, acz zdecydowałem się tutaj właśnie na Stacka. Żeby zacząć pracę z Haskellem, potrzebujemy zainstalować wyżej, wyżej wymienione narzędzia. Mam tutaj linki do, do insta-, instalatorów. Jest Haskell wieloplatformowy, także zarówno pod Linuxem, jak i Maciem, jak i Windowsem da się z tym pracować. Pod Linuxa mam, mam tutaj skrypty, skrypty natywne, generyczne, gdzie pierwszy instaluję G H C i Cabala, drugi bonusowo jeszcze instaluje Stacka. Jeśli się teraz nie mylę, sam Stack jest w stanie sobie doinstalować brakujące, brakujące elementy typu G H C, jeśli w czasie, w czasie próby zbudowania projektu ich nie wykryje. Ja zainstalowałem całość właśnie przez te dwa skrypty, które są całkiem przyjemne instalatory, które, które właśnie zapewniają już nam gotowe całe, całe środowisko pracy z Haskellem. Ok, mając takie środowisko zainstalowane, chcielibyśmy coś z nim zdziałać. Jak mówiłem, planuję używać Stacka. Przez Stacka możemy sobie stworzyć nowy, nowy taki moduł, nowy projekt, zgodnie z templatką, którą, którą możemy sobie zdefiniować bądź znaleźć. Komenda start new, nazwa projektu i nazwa templatki tworzy nam moduł, który za chwilę pokażę. Ten moduł możemy chcieć zbudować przez komendę start build i możemy chcieć go uruchomić przez start exec, gdzie dalej wkładamy nazwę tego modułu i po myślniku exe. Stack też oczywiście zapewnia takie opcje jak czyszczenie naszej, naszego folderu projektu i wiele innych, do których teraz się nie będę zagłębiać. To jeśli tam coś z tego będzie w czasie pracy bardzo potrzebne, to też to oczywiście wprowadzę. Ok. Co, co mamy w takim stworzonym przez start new module? Mam ten moduł już tutaj stworzony.
Mamy tu oczywiście pliki źródłowe, mamy tutaj plik cabalowy, który nas nie, nie, nie interesuje na ten moment. To jest plik, który, który jest generowany przez Stackrider pod właśnie zgodność z Cabalem. Jak mówiłem, Stack z Cabala korzysta, więc operuje na pliku Cabal. On jest, ten plik wygląda tak, że ma w sobie ogólnie metadane o projekcie typu nazwa, wersję, informacje o autorze, o witrynach, a także mapowanie plików i tak dalej. Ten plik jest generowany, nie powinniśmy go zasadniczo dotykać. Pliki typu licencja, readme to standardowa zawartość większości projektów. Mamy też tutaj takie rzeczy, które nas już bardziej interesują, jak setup H S, czyli, czyli komponent kabalowy, komponent kabalowego systemu budowania. Nie jest on konieczny w takim projekcie, ale jest uważany za dobrą praktykę, żeby go załączać. Zasadniczo zawiera po prostu przemapowanie na domyślny punkt wejściowy do naszej aplikacji. Ciekawszymi plikami są stack YAML i package YAML, gdzie stack to ustawienia na poziomie projektu, to jest mapowanie pod, pod pakiet, pakiety lokalne, stack, tak, czyli na wypadek, gdybyśmy chcieli pracować w projekcie wielomodułowym, poprzez takie zamapowanie pakietów informujemy nasze środowisko pracy, co gdzie jest. Jest tutaj też takie pole jak resolver. Rzeczone pole resolver to zasadniczo definicja, jak nasz program ma być budowany. Tutaj też nie planowałem się jeszcze zagłębiać. Zasadniczo mówimy tutaj naszemu stackowi, że budujemy to w wersji X kompilator, kompilatorem Y. Ostatnim z takich plików konfiguracyjnych ważnych jest package YAML i tutaj mamy też metadane, które są przepisywane do generowanego pliku kabalowego.
Mamy informacje tutaj o zależnościach, czyli gdybyśmy potrzebowali dopiąć jakiś publiczny bądź własny pakiecik, to dopisujemy go tutaj w pole dependencies. Mamy też tutaj ogólnie mapowanie naszych plików wykonywalnych, testów i, i bibliotek używanych przez naszą aplikację. To by było na tyle pod kątem samej, samej konfiguracji. Co dostajemy w takim, co dostajemy z kodu źródłowego po wygenerowaniu takiego, takiej paczki. Nasz plik main to definicja modułu głównego. Jest to punkt wyjściowy do programu, w której, jak tutaj widać, importujemy sobie nasz, naszą bibliotekę lokalną. Definiujemy funkcję main, której typem zwrotnym jest I O, czyli jakaś operacja input-output. W tym przypadku będzie to wypisanie na ekran wartości i ciało naszego, naszej funkcji main to somefunc. Somefunc jest wzięte z importowanej biblioteki. Rzeczona biblioteka to inny moduł, który to eksportuje na zewnątrz właśnie somefunc. Znaczy zawartość tego modułu to ta pojedyncza funkcja, której też typem zwrotnym jest I O, czyli też, też będzie mogła coś sobie wypisać. I ten rzeczony typ zwrotny, ta rzeczona funkcja wypisuje na ekran linię somefunc. Jest to w sumie tyle. To jest wystarczające, żeby taki pierwszy projekt klasy Hello World uruchomić. To jest, wchodzimy sobie w maina, ten main coś odpala, z, odpala funkcję gdzieś tam zdefiniowaną. Ta funkcja też, też musi być oczywiście typu, typu I O, żeby była jakaś komunikacja ze światem zewnętrznym, żeby, żeby poinformować użytkownika, że coś się stało. I w tejże funkcji właśnie piszemy sobie zwykłego, zwykłego stringa. Same, same testy, ten testów tutaj nie ma. Testy są niezaimplementowane. Do testów dojdziemy też później. Także dziękuję za uwagę dzisiaj. Za tydzień, za tydzień skupię się bardziej na przedstawieniu składni języka. Napiszemy trochę prostych pokazowych funkcji, potencjalnie modułów. Być może coś, coś testowego się uda uruchomić i za tygodnie dwa planowo rozpoczniemy pracę nad bardziej rzeczywistym projektem, mającym na celu właśnie pokazać, jak pracować z Haskellem, jak się nauczyć Haskella w praktyce. Także dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień. Zbieram też, zbieram też propozycje, jaki projekt wytwarzać. Także w komentarzach, w komentarzach proszę o sugestie. Jeśli tam się coś pojawi, to się do tego zastosuję, a przynajmniej wezmę, wezmę to pod uwagę. Jeśli nie, znajdę coś z popularnych, dostępnych list. Także dziękuję za uwagę.